Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Yurii Andreiev, studiuję na drugim roku na kierunku informatyka.
Jak się panu studiuje?
Studiuje się dobrze, ponieważ uczelnia jest dostosowana dla osób niepełnosprawnych, więc wszystko mi się podoba bardzo dobrze.
Dlaczego wybrał pan ten kierunek studiów i jakie ma pan hobby?
Jeżeli chodzi o kierunek, dlatego że można w przyszłości pracować zdalniej, no i dlatego, że najbardziej to dlatego, że mi się podoba. Jeżeli chodzi o hobby, to gram rugby na wózkach. No i to jest dla mnie jakby najbardziej dla osoby niepełnosprawnej, tetraplegika, najbardziej taki sport, jaki pasuje, więc podoba mi się to bardzo. No i takie mam hobby.
Czy korzysta pan ze wsparcia BON? Jeśli tak, to z jakiego?
Tak, korzystam. Najbardziej korzystam z zajęć sportowych. Jeszcze korzystam z asystenta i z dostosowania zajęć i egzaminów.
Jak zachęci pan innych studentów do korzystania z oferty BON i dlaczego?
Zachęcam, ponieważ można skorzystać z, no, kto potrzebuje zajęć sportowych, z asystenta, zależy od tego, kto i jakie ma potrzeby.